Adam, powrót sentymentalny w łódzkie strony. Bardzo dla ciebie chyba szczęśliwy jednak, bo drużyna wygrała bardzo trudny mecz. W trudnym momencie, kiedy dostaliście bramkę na jeden dwa, jednak podnieśliście się, ukuliście jeszcze dwa razy, no i mecz wygrany.
No dzisiaj w końcu to wyglądało, jeśli chodzi o charakter, tak jak powinno wyglądać zawsze. Jeden walczył za drugiego, dzisiaj byliśmy w końcu prawdziwą drużyną. Eee, te punkty były nam naprawdę potrzebne. Jak tlen, no to był ostatni moment na to, żeby wygrać, bo gdybyśmy tutaj nie wygrali, no to ta sytuacja z, ze złej zrobiłaby się, nie wiem, katastrofalna. A co do samego powrotu, no to, no to tak, no wiadomo, że jest to klub, w którym się wychowałem, któremu kibicowałem i no i przyjemnie było, przyjemnie było przyjechać, przyjemnie było zobaczyć kilka starych, starych twarzy. Eee, no ale na boisku, na boisku nigdy nie ma sentymentów, na boisku jest walka, na boisku oddaję zdrowie i serce dla Arki.
Zobaczyłem ustawienie od pierwszej minuty, byłem mocno zdziwiony, bo zagrałeś na środku obrony. Pierwszy raz w tej roli, czy już wcześniej miałeś okazję?
Nie, już wcześniej sporadycznie zdarzało mi się grać, czy to w Górniku Zabrze, czy w Krakowie, czy nawet na Cyprze, więc ta pozycja nie jest mi do końca, nie jest mi tak całkowicie obca. No ale oczywiście jest, jest, jest pewna nowość, dawno już tam nie grałem. Tym bardziej się cieszę, że wygraliśmy, że, że, zaraz tu wejdę, że, że udało nam się, że udało nam się wygrać.
Ponoć to również był twój setny mecz w Ekstraklasie w barwach Arki. Wiedziałeś o tym?
Nie, nie wiedziałem, ale powiem szczerze, że czasem spoglądam, yy, spoglądałem kiedyś na stronie Arkowców, jak to wygląda w liczbie spotkań w Arce w Ekstraklasie. Kto ma najwięcej? Yy, no i najwięcej ma oczywiście nasza legenda, pan Zbigniew Bieliński, bodajże około stu osiemdziesięciu, także jeśli zagrałbym jeszcze w Arce trzy sezony, no to mógłbym, mógłbym podgonić tą naszą legendę w ilościach występów w Ekstraklasie.
Trzymamy kciuki za tym, żeby tak się stało. No i powodzenia w meczu z mistrzem Polski.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
Dzięki.
Kuba Wawrzyk, dzisiaj debiut, od razu w wyjściowym składzie. No i mecz przede wszystkim bardzo udany, bo wygrany, no i zanotowałeś asystę.
Znaczy no, cieszę się z tego bardzo, że zespół w końcu wygrał spotkanie wyjazdowe, natomiast jeżeli chodzi o mnie, no pierwsze dziesięć minut troszeczkę nerwówki, ale później jakoś się to ustabilizowało, tą głowę troszeczkę wyluzowało i, i było okej.
Nie zadrżała ci tam noga w polu karnym, bo dwukrotnie chyba Purillo zatrzymywałeś w ten sposób i trener, sędzia chyba trzy minuty spędził przy monitorze, żeby weryfikować, czy przypadkiem nie było tam przewinienia.
Kto nie ryzykuje, nie pije szampana, więc no skończyło się jak się skończyło. Czasami trzeba zaryzykować, żeby było okej, więc, więc jestem teraz już szczęśliwy i, i zadowolony z tego, z tego debiutu, bo też kosztowało mnie to trochę cierpliwości. Osiem kolejek praktycznie czekałem na to, żeby dzisiaj wyjść w składzie, ale tak jak powiedziałem, cierpliwość też bardzo ważna w życiu piłkarza i myślę, że ta cierpliwość się popłaciła po prostu w tym momencie.
Uważasz, że wykupiłeś dzisiaj u trenera miejsce w składzie na kolejne spotkanie? Był to na tyle w twoim odczuciu dobry występ?
A to się okaże. Nie lubię gdzieś w ten sposób się wypowiadać. Na pewno przed nami kolejny tydzień, rywalizacja w zespole. Myślę, że, że nikt nie ma takiego kredytu zaufania, że od początku ten rozpisuje go w następnym meczu, więc, więc będę starał się ciągle ciężko pracować. Mam nadzieję, że będą kolejne tego efekty.
No i muszę jeszcze zapytać o tą asystę, bo nie wiem, jakim cudem dostrzegłeś tam Michała Nalepę na tej czystej pozycji, powiedz.
Znaczy powiem szczerze, że to była bardzo podobna sytuacja do tych w Radomiaku, jakie miałem. Dwie albo trzy asysty miałem właśnie tego typu, więc gdzieś na pamięć troszeczkę zagrałem, ale też widziałem, że Michał wbiegał. Gdzieś z Michałem łapaliśmy dobry kontakt w treningu, czasami też mu cofałem takie piłki, więc no, grzech było nie skorzystać i, i włożyć mu to po prostu piłkę.
Gratuluję świetnego występu, dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.